Aby przeżyć, ten mężczyzna musiał przeszczepić swoją głowę na cudze ciało. Niedawno zdiagnozowano u niego raka. Bez operacji przeszczepu głowy zostałyby mu tylko dwa tygodnie życia. Aby przyzwyczaić się do nowego ciała, mężczyzna codziennie ćwiczył. Zawsze jednak czuł ostry ból w miejscu rany. Lekarz zapewniał go, że to normalna część procesu gojenia. Wkrótce jednak mężczyzna zauważył coś dziwnego. Kiedyś był utalentowanym malarzem, ale teraz nie potrafił nawet narysować prostej linii. Wściekły, złamał ołówek i przypadkiem wyrzucił stół przez okno. Nie rozumiał, skąd nagle wzięła się ta siła. Zdumiony podniósł gołymi rękami motocykl, wprawiając żonę w osłupienie. Tej nocy, gdy szedł z żoną, złodziej wyrwał jej torebkę. Mężczyzna bez trudu ją odzyskał. Gdy pojawiło się więcej zbirów, pokonał ich bez wysiłku. Nie przyszło mu do głowy, że po samej operacji przeszczepu głowy nieświadomie zyskał pełen zestaw umiejętności kung fu. Podekscytowany, pokazał to żonie, spodziewając się podziwu. Jednak jej twarz pobladła, a ona wyszeptała: to nie jest ten człowiek, którego znam. Uśmiech mężczyzny zamarł.